Lekarzy ginekologów, którzy piszą do nas i słuchają tych kłamstw, które przed chwilą pan poseł sprawozdawca przekazywał. Chciałabym powiedzieć sprostowania kłamstw, które padły z tej mównicy. Proszę państwa, nikt nie wykona aborcji przy podejrzeniu wady genetycznej. Podejrzenie jest zawsze weryfikowane badaniem inwazyjnym, amniopunkcją, czyli pobranie płynu owodniowego i ocena kariotypu płodu. 100% pewności. I chciałabym to przekazać od lekarzy ginekologów, którzy nie mogą słuchać tych kłamstw, które przed chwilą padły z tej mównicy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Do głosowania nad wnioskiem komisji o odrzuceniu projektu ustawy przystąpimy w bloku głosowań. Na tym zakończyliśmy rozpatrywanie punktów porządku dziennego zaplanowanych na dzień 5 października bieżącego roku. W trybie artykułu 182 to jest moja kompetencja, moja prerogatywa, czy dopuszczę do pytań, czy nie. Państwo posłowie z Platformy i z Nowoczesnej robią cyrk z tej Izby. Ja tego cyrku dłużej tolerować nie będę. Zarządzam przerwę w posiedzeniu do godziny 10.